Witajcie, kochani, witajcie do czytania, co Twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała na czas lutego, a więc luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zanim powiem coś więcej, oczywiście zwracacie Wy uwagę sami, co Wam ta ilustracja mówi. Ta ilustracja, bo chciały wyjść dwie. I ta karta duszy, tu celowo zbliżę. Ok. Żebyście widzieli lepiej, o co tu chodzi. No właśnie. Słuchajcie, energia w lutym się zmienia. Ja będę robiła czytanie dla każdego znaku i mówiła o astrologii tego miesiąca, ale warto przypomnieć, że Słońce i Pluton są w znaku Wodnika. My mówimy o lutym. Merkury wejdzie w znak Wodnika, nów Księżyca w Wodniku, Mars wejdzie do znaku Wodniku i Wenus wejdzie do znaku Wodnika. I do czasu, kiedy Słońce wejdzie w znak Ryb, osiemnastego dziewiętnastego lutego, i będzie więcej w lutym energii ryb, no cóż, mamy tutaj wodnik ryby. Merkury w Wodniku to wizjoner. W astrologii to znak geniusza, bo Merkury odpowiada za myślenie, kontaktowanie się, rozmowy, planowanie. Wodnik jest futurystyczny. Wodnik myśli naprzód, co się będzie działo. I mówi postępowo, progresywnie. Więc idziemy do przodu. Patrzymy w przyszłość. Co potrzebujemy zacząć? Wodnik to prawda, wodnik to ludzie. Internet, przestrzeń kosmiczna i tak dalej i tak dalej. Będziemy o tym mówić więcej. No na pewno ludzie będą się wypowiadać więcej, ale też jest i ta energia ryb po dziewiętnastego lutego, kiedy kierujemy się nie tylko tu, gdzie wodnik i miłość braterska, ale miłość bezwarunkowa, empatia, dobroć, wyrozumiałość, praca na rzecz drugiego człowieka. Więc to będzie bardzo ciekawy czas.
I pierwszą wiadomością, która tutaj chciała wyjść dla nas, patrzcie, patrzcie, mamy Grace. Po raz pierwszy chyba kiedykolwiek w publicznym czytaniu, w prywatnych tak, ale w publicznym po raz pierwszy myślę. Grace. A, I łabędź, który jest symbolem, jeśli dwa łabędzie się połączą, to jest to związek na życie. Ponieważ mamy walentynki czternastego i czy ktoś w to wierzy, czy nie, ja tam wierzę, bo ja wierzę w miłość, koniec, kropka, romans i tak dalej, więc nie tylko mówi bądź miłosierna, łaskawy, ale także uprzejmie akceptuje nieskończoną miłość wszechświata. Nie poczujmy się, że jesteśmy opuszczeni. Bądźmy dobrzy dla innych, a anioły, doradcy duchowi, opiekunowie spirytualistyczni będą nam przytakiwać i pomagać. Bądźmy dobrzy dla innych, a dobro powróci. Czy dobrem się to zwróci. Mówi tu także o tym, że będą sytuacje, bo ludzie będą mówić swoją prawdę. Stellium w Wodniku oznacza, że ludzie będą manifestować, protestować, rebelianci i tak dalej i tak dalej, ludzie się wypowiedzą. Ale przypomina tutaj dusza, że nawet jeśli masz właściwą opinię, ty mówisz prawdę, nie popychaj, nie wciskaj nikomu na siłę. Wypowiedz szczerze, ale jednocześnie z miłością, uprzejmością i dyplomacją. Bądź dobry, dobra dla siebie i dla innych. Wszyscy urodziliśmy się tutaj w tym czasie, a nie w innym, za przyczyną.
Nie ma nikogo, kto ma idealne, perfekcyjne życie, więc wszyscy się tu czegoś uczymy. I tak w tym miesiącu należy spojrzeć, powiedzieć prawdę, ale powiedzieć tak, żeby, widzicie, dotrzeć do kogoś, tak jak tutaj jest to pięknie pokazywane, dotrzeć, ale bez wywoływania złości, bez denerwowania kogoś. No może zdenerwować, już na to nie mamy tutaj wpływu, ale jednocześnie, żebyśmy byli spokojni wewnątrz, okej, powiedziałam to w najlepszy sposób, jak potrafiłam, czy potrafiłem. Za resztę nie jestem odpowiedzialna, odpowiedzialny. Zwróć uwagę na to, co kreujesz. Widzicie? Zwróć uwagę na to, co kreujesz. Pokój? Brak spokoju? Strach? No a o tym mówię, ponieważ następna, widzicie, wiadomość po tej pięknej Grace. Wiadomości mamy teraz zaprzeczenie. Zaprzeczam, odmawiam, a tymczasem ja rozumiem mój strach, ale zamiast kierowania się nim, staram się podwyższyć swoją wiedzę, swoją świadomość. Jest tylko strach lub miłość. Strach jest ciemną energią, siłą niewiedzy. Boimy się tego, jak w ciemnym pokoju, bo nie wiemy, co tam jest. Ale wpuścisz tylko odrobinę światła i widzisz, co się dzieje w tym pokoju, już strach przechodzi. No chyba że jest przyczyna, a co ty zobaczysz, ale już wiesz. To jest awareness właśnie, to jest ta świadomość. Już teraz ja wiem. Więc to może dotyczyć ludzi, to może dotyczyć twojego zdrowia, to może dotyczyć sytuacji na świecie, może dotyczyć wielu spraw. Niewiedza jest najgorsza, bo boisz się i to wytwarza w tobie niczym pole minowe. Boisz się stąpnąć. No w ciemnym pokoju wyobraź sobie, jest ciemno, nic a nic nie widać. Ty nie wiesz, gdzie co jest. Może coś leży, o co się potkniesz, może są schody, szczególnie jeśli w tym pokoju nigdy przedtem nie byłaś, nie znasz.
To, co właśnie jest takim strachem w nas i do czego boimy się zapalić światła, czyli otworzyć się na więcej wiedzy, może zacząć się jątrzyć. No właśnie. Tak jak te wszystkie sprawy na twarzy, które są do wyciśnięcia czy na ciele, które mówię Wam od jakiegoś czasu o oczyszczaniu. No tutaj jest dokładnie tak samo. Może czegoś nawet nie być widać, ale to się jątrzy w środku. Więc na powierzchni tak pięknie, ładnie wszystko jest, ale co tak naprawdę jest w tobie? Co jest za twoimi zamkniętymi drzwiami? To należy wreszcie oświetlić ten pokój, zrozumieć, dlaczego się stresujesz, czego się boisz i rozumieć więcej. Nie wiem, dlaczego przychodzi to do mnie, ale to jest tak jak z zębami. No wszystko pięknie, ładnie. O, tam trochę może zaczerwienione dziąsło. A, tak, nic nie robię, przejdzie. A w końcu idzie się do dentysty, a dentysta mówi, już dzisiaj trzeba ten ząb usunąć. Ogromna, ogromna strata. Więc tak jest i ze wszystkim. Widzieć i nie unikać prawdy. Nie zaprzeczać prawdzie. Mam wielkiego słonia w pokoju, chodzę, wbijam się w ścianę, ale broń Panie Boże, nie chcę poruszyć niewygodnego tematu, bo oj, nie wiadomo, co będzie. No właśnie to będzie miesiąc, kiedy ja nie myślę, że to będzie możliwe. Ponieważ ta energia wodnika, energia prawdy, wolności, nie da nam już mieć ust zamkniętych i to jest dla naszego dobra. Ponieważ twoja dusza nie chce kłamstwa. Twoja dusza chce żyć w szczerości i autentyczności. I to jest ten miesiąc. Okej, konkretnie, kochani. No i właśnie tutaj mamy, że być może będzie potrzeba zasięgnąć mediatora, pośrednika, czy po prostu, tak jak tutaj piszę, mądrości przewodników duchowych, uzdrowicieli. Może potrzebne czytanie, może potrzebne więcej wiedzy duchowej na swój temat, żeby zamiast siedzieć i się bać, coś w tym kierunku zrobić, żeby się dowiedzieć więcej. No i ostatnia wiadomość, kochani, ona się lubi pokazać dosyć często, to jest pociąganie za te sznureczki. Ja wręcz, żeby było lepiej widać, postawię ją tym razem tutaj.
A więc pociągamy za sznureczki. Przeegzaminuj swoją prawdomówność. Widzicie? Słuszność postępowania, oceny i uczciwość. Więc jedna rzecz jest mówić, słuchać. Druga rzecz, czy mówisz prawdę? Więc ta wiadomość mówi, bądź silna, silny w swoich przekonaniach. Postępuj słusznie, właściwie kieruj się prawdą. Czyją prawdą? Swoją prawdą. Nie pozwól się wmanewrować w jakieś kłamstwo, oszustwo. Tylko dlatego, że to się opłaci. Tylko dlatego, że zdobędę wyższe stanowisko. Tylko dlatego, że mnie nie zwolnią z pracy. To będę tańczyć, jak mi zagrają. Będę mówić to, co mi napiszą, a ja tylko to przeczytam. Nie bądź czyjąś marionetką, którą będą tylko, tak jak tutaj widzicie zresztą na załączonym obrazku, pociągać za sznureczki. <laughs> Tak, ta, ta, ta karta lubi ostatnio wychodzić, ta wiadomość. Więc może tak być, że niektórzy z Was, dlatego to się pokazuje, do tej pory już właśnie stali się dosyć, ja, ja, ja będę ugodowa i taka zmięknę tutaj w swoich osądach, w swojej prawdzie i ulegnę wpływowi innych. Czy rzeczywiście tego chce Twoja dusza? Czy to jest właściwe dla Twojej duszy? Tutaj właśnie jest mowa o tym, potrzebujesz wejść wewnątrz siebie, zobaczyć ten wielki obraz, a nie malutki. I na przykład, jeżeli ktoś ci coś proponuje, bo może tak być, że w lutym będą sytuacje, że zechcesz się uwolnić, teraz ktoś ci coś proponuje. Może coś chcesz zmienić. Czy zmieniasz to z właściwych względów? Poza tym, jakie będą konsekwencje na długie lata, długoterminowe twojej decyzji? Więc widzicie, będziemy podejmować decyzję. Przeegzaminuj swoją prawdomówność, szczerość. Czy postępujesz słusznie dla najwyższego swojego dobra i innych? I definitywnie, jak już postanowisz coś, niech to będzie twoją prawdą, bo będą tego konsekwencje.
A więc, oj, jaka, jaka to super możliwość, a ile kasy zarobię, a jak mi tam będzie dobrze. Więc wynika z tego, że będą takie sytuacje. To już tutaj widać wyraźnie. Będą. Fantastyczne. Otwierające się dla nas. Ale definitywnie pamiętaj, że kreujesz. To jest ta ilustracja po lewej stronie. To, co się dalej będzie działo na świecie. Poprzez to, co mówisz, poprzez to, co robisz, czyli co kreujesz, to będzie bardzo, już widzę, ważny miesiąc, gdzie będą tego konsekwencje na długie lata. To nie znaczy, że złe. <laughs> Trzeba tylko uważać, co się kreuje. Czy kreujesz pokój, czy wojnę? Czy kreujesz dostatek na tym świecie, czy biedę? Czy kreujesz miłość, czy strach? A więc bądź, bądź tutaj, nie bądź marionetką na pewno, żeby pociągali za twoje sznureczki, tylko przez to, co mówisz, co kreujesz, co robisz, jak docierasz do być może mas. No, może to są media. Może jesteś mówcą. Może docierasz do ludzi. Zwracaj uwagę na to, jak na nich to wpływa. I wpływa to jest okej, tylko znowu, czy to idzie w stronę pokoju, wolności, niezależności, szczęścia, miłości, czy też nie. Życzę cudownego lutego, dużo, dużo miłości, dużo szczęścia, zdrowia, buziaczki i pa.